Tymczasem kolejni zawodnicy na boisku to Mateusz Wrzesień, przedstawiciel Ruchu Chorzów, przepraszam, Ruchu Radzionków oraz Łukasz Młynarski z Motoru Lublin i już rozpoczynają spotkanie. Zawodnik Motoru Lublin w czarnym stroju, jeśli chodzi o Ruch Radzionków, Mateusz Wrzesień w żółtej koszulce, czarnych spodenkach. To są pierwsza akcja tego spotkania, pierwsza akcja tego spotkania nieskuteczna. Jeśli chodzi o Mateusza z Ruchu Radzionków, to jest oczywiście przedstawiciel klubu z pierwszej ligi, aktualnie w tabeli na 9. miejscu i fantastycznie właśnie w tym momencie wyprowadza nam akcję zakończoną strzałem z prawej nogi i mamy otwarcie wyniku 1-0, Mateusz Wrzesień, Ruch Radzionków. Jego przeciwnik Łukasz Młynarski w tej chwili przy piłce to Motor Lublin, aktualnie w drugiej lidze na 5. miejscu. Akcję rozpoczyna Mateusz Wrzesień ponownie. Oj, tutaj zagranie rękami, oczywiście niedozwolone, próba odepchnięcia przeciwnika, która w getballu, no to jest natychmiastowa kara w postaci rzutu karnego. Słabo, jeśli chodzi o skuteczność tych rzutów karnych w tym pierwszym odcinku i <laughs> niestety Łukasz Młynarski nie zmienia nam tej niechlubnej póki co statystyki. Co prawda, tak jak już parę razy wspominałem, to jest to raptem 65 cm szerokości bramki. Teraz bardzo ładna sytuacja, niestety niezakończona bramką. Natomiast nawet te 65 cm chyba nie usprawiedliwia aż tak dużej nieskuteczności. Jeśli chodzi o aktualny wynik, to oczywiście Mateusz Wrzesień z Ruchu Radzionków prowadzi 1-0 i jest teraz przed znakomitą okazją na podwyższenie wyniku na 2-0. Rzut karny, pierwszy w jego wykonaniu. Czy on sobie z tym zadaniem poradzi? Znakomicie! Znakomicie poradził sobie, można powiedzieć, wzorcowo wykonany rzut karny 2-0, podwyższa swoje prowadzenie. Mateusz Wrzesień. Próba natychmiastowej odpowiedzi ze strony Łukasza Młynarskiego, ale to tylko słupek po zewnętrznej stronie. Jest nadal wynik bez zmian 2-0 i ponownie w ataku Mateusz Wrzesień, tym razem niecelnie z lewą nogą.
Łukasz Młynarski próbuje skontrować troszeczkę i ten wynik, tą swoją niekorzystny dla siebie w tym momencie wynik 0-2 zniwelować, próbuje zdobyć kontaktową bramkę. Na razie nieudane są te jego próby. To bardzo szybki zawodnik teraz bardzo ładnie próbował, zatańczył nad piłką, oddał strzał lewą nogą, ale to był ostatni strzał w tej połowie. Jakaś konsultacja sędziego z zawodnikami. Nie wiem, przyznam szczerze, nie widziałem, co się stało, ale jesteśmy świadkami drugiego niedozwolonego zagrania ze strony zawodnika Ruchu Radzionków i ponownie Łukasz Młynarski przed szansą. <laughs> Niestety jego celność przy tych rzutach karnych pozostawia sporo do życzenia, bo to jego druga próba. Przypomnę, że przegrywa 0-2, więc jeśli byłby skuteczniejszy w tych rzutach karnych, czyli właściwie teoretycznie w momencie, kiedy przeciwnik mu w ogóle nie przeszkadza, wynik mógłby być remisowy. Ale jednak w tej chwili to on przegrywa różnicą dwóch bramek. Próba nietypowej jak na getbola gry górą, przyjęcia klatką piersiową, ale są to zagrania, które mają małe szanse powodzenia na tym boisku. Znakomicie urwał się po raz kolejny Mateusz Wrzesień i bardzo swobodnie podwyższa wynik tego spotkania na 3-0. Przypomnę, Mateusz Wrzesień, Ruch Radzionków i on już prowadzi w tym momencie 3-0. Zakończyła się chyba pierwsza połowa. Tak jest, w tym momencie. Jeśli chodzi o Mateusza Września, który prowadzi w tym momencie 3-0, to obecnie reprezentuje Ruch Radzionków, ale swoją karierę, jest to zawodnik urodzony w Katowicach, swoją karierę rozpoczynał w Ruchu Chorzów, grał także w Górniku Zabrze w młodej Ekstraklasie, a w tym sezonie ma na swoim koncie występy właśnie w Górniku, to ta jesienna część sezonu, a jeśli chodzi o Ruch Radzionków, to jest fantastycznie, czwarta bramka w międzyczasie. Troszeczkę chciałem przytoczyć faktów z jego świeżej kariery, bo to bardzo młody, 19-letni zawodnik. On właściwie w Ruchu Radzionków zadebiutował niedawno, bo w marcu tego roku i od razu jego debiut wypadł w wygranym wysoko 4-1 meczu z Zawiszą Bydgoszcz. Tymczasem on prowadzi 4-0 ze swoim przeciwnikiem i wygląda na to, że możemy być świadkami najwyższego jak na razie zwycięstwa, chociaż oczywiście jeszcze troszeczkę czasu do końca tego spotkania pozostało. Ponownie Mateusz Wrzesień w ataku, ale on nie musi już tak forsować tempa, przynajmniej w ofensywie. Oczywiście musi być cały czas nadzwyczaj czujny w obronie. Znakomicie mu to wychodzi, nie daje się oszukać przeciwnikowi.
I Łukasz Młynarski rozpoczyna z bocznej linii. Piłka odbita. O, mogło się to skończyć bardzo nieciekawie dla Łukasza Młynarskiego. Łukasz Młynarski to 22-letni pomocnik Motoru Lublin. Próbował teraz strzelać z daleka. Niestety nie zdobył nawet swojej jeszcze pierwszej bramki w tym spotkaniu. I przy okazji oczywiście w pierwszym odcinku naszego programu Getbol Elita. Mateusz Wrzesień z linii bocznej próbował ponownie po raz, można powiedzieć, piąty zaskoczyć swojego oponenta. Wynik na razie jednak 4-0 na korzyść Mateusza Września. Mateusz Wrzesień spokojnie ustawiony w obronie. Próbuje rozszyfrować teraz łatwa strata piłki, łatwe przejęcie przez Mateusza Września. Mogło być bardzo imponujące. Pięciobramkowe prowadzenie, ale sytuacja wciąż jeszcze bez zmian. Oczywiście ona jest bardzo korzystna dla Mateusza, który może być pierwszym zawodnikiem, który nie straci bramki podczas tego getballowego spotkania. To też nie jest takie łatwe. Ponownie Mateusz Wrzesień w ataku. Widać, że piłkarz ze Śląska bardzo dobrze się tutaj nam czuje na tej pruszkowskiej murawie. Zresztą bardzo dobrej murawie. Ponownie blisko zdobycia piątej bramki, ale troszeczkę nam się wynik zatrzymał. Chyba zawodnik Motoru Lublin niespecjalnie ma już siły, żeby skontrować, próbować przejąć i odwrócić losy tego spotkania. Mateusz Wrzesień bardzo, bardzo spokojnie rozgrywa tą partię w drugiej połowie. Widzimy teraz, że stara się spokojnie stanąć nad piłką, odciąć od niej przeciwnika i doczekać do końca meczu. Teraz próba podbijania akcji górą i w ten sposób właśnie Mateusz Wrzesień dokończył to spotkanie, wygrywając je wysoko, na razie w najwyższym stosunku 4-0.